Jakie jest największe niebezpieczeństwo podczas zrywania z toksykiem? Największe niebezpieczeństwo, które czai się podczas zrywania z toksykiem, to ryzyko wpadnięcia w pułapkę kolejnego toksycznego związku. Po zakończeniu takiej relacji możesz zacząć obwiniać siebie za to, co się wydarzyło. To może prowadzić do głębokiego poczucia winy i niskiej samooceny. Źli ludzie często manipulują swoimi ofiarami, sprawiając, że czują się winne za ich psychiczne zawirowania. To pułapka, w którą naprawdę łatwo wpaść, zwłaszcza gdy nie jesteś w pełni świadomy, jak bardzo człowiekowi nikczemnemu brakuje zdrowego podejścia do relacji międzyludzkich. W chwilach kryzysowych pamiętasz jedynie te dobre chwile, te momenty, które wydawały się, nazwijmy je, pełne miłości i szczęścia, ignorując wszystkie tortury i traumy, przez które przeszedłeś. Brak czasu na leczenie, brak czasu na odpoczynek i regenerację może prowadzić do tego, że nie pozwolisz sobie na uzdrowienie. W rezultacie możesz zapomnieć o tym, jak ważne jest, aby odkrywać na nowo swoją wartość i miłość do samego siebie. Jednak kluczowe jest zrozumienie, że to wszystko możesz kontrolować. Nie możesz przewidzieć ani wpłynąć na zachowanie toksa. To, co naprawdę musisz zrobić, to skoncentrować się na sobie. Zaakceptuj proszę, że zły człowiek jest osobą z głębokimi problemami natury psychicznej, która nie jest zdolna do prawdziwej miłości. Jego jej relacje są oparte na manipulacji i wykorzystywaniu innych. To, że byłeś ich ofiarą, nie czyni cię winnym. Wręcz przeciwnie. Jesteś osobą, która zasługuje na miłość, szacunek i wsparcie. Pamiętaj, że byłeś, byłaś oszukiwana przez kogoś, kto wmawiał ci, że cię kocha, mimo że w rzeczywistości nie potrafił kochać nikogo. Czas ruszyć naprzód i żyć życiem, które jest naprawdę twoje, a nie dostosowane do chorej wizji człowieka bez kręgosłupa moralnego, który nigdy nie będzie w stanie być szczęśliwy. Pamiętaj, jesteś wspaniałym człowiekiem i nie szukaj winy w sobie. A wszystko, co przeżyłeś, to nieodłączna część twojej drogi do samopoznania. Ludzie nikczemni nie zmieniają się. To, co oferują, to tylko iluzja, która prędzej czy później się zawali. Dlatego pozwól sobie na miłość, radość i szczęście. Ciesz się wolnością, którą posiadasz i otwórz się na nowe możliwości. Życie ma dla ciebie wiele wspaniałych doświadczeń, które czekają na odkrycie. Pamiętaj, że prawdziwa miłość zaczyna się od miłości do samego siebie. To ty jesteś najważniejsza, najważniejszy w swoim życiu. I od siebie zaczynaj. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.